Cześć, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na serii Hof Bergmann. Jak widzicie, jesteśmy w biogazowni. Dzisiaj opowiemy sobie o produkcji gazu w biogazowni. Jak ten gaz się w ogóle tutaj robi i, i wszystko po kolei, co, jak, z czym się ma. Słuchajcie, najważniejsza rzecz podstawowa, żeby w ogóle móc rozpocząć produkcję gazu, musicie najpierw sobie ten teren oczywiście tutaj biogazowni kupić. On jest, jak widzicie, warty około sześciuset tysięcy euro. Jest to spora suma, ale uwierzcie mi, że na produkcji gazu bardzo szybko się odbijecie. Także pierwszą rzeczą, jaką musicie zrobić, to jest zakup tego terenu biogazowni. Kolejną rzeczą, jaką musicie zrobić, to jest zapełnienie dwóch zbiorników dwoma różnymi typami. Tak? Pierwszy zbiornik zasypowy to jest ten kosz tutaj zasypowy, który widzicie, Fliegla. Ten kosz możecie zasypać, tak jak widzicie tutaj na dole, wkład stały. To jest kiszonka kukurydziana, siano kiszonka, biomasa, obornik, koniczyna, trawa, plewy kukurydziane oraz słoma kukurydziana. To się tu nie wyświetla, bo jest za mało miejsca, ale ta słoma kukurydziana również jest tutaj przyjmowana. Drugi wkład to jest wkład płynny i tu możecie dodawać gnojówkę oraz w przypadku mojej mapy również fekalia. Tą gnojówkę dodajemy tutaj tej klapie. Tą klapę otwieracie poprzez podejście tutaj blisko do niej i wciśnięcie przy-, lewego przycisku myszy. Klapa się otwiera i w tym momencie macie już uaktywniony trigger do rozładunku. Za chwilę sobie podjedziemy tą beczką i zobaczycie, że tutaj można sobie spokojnie ten, te fekalia, czy też, ten, czy też tą gnojówkę tutaj przetankować. Bez systemu węży oczywiście. W momencie, kiedy zapełnicie już te dwa zbiorniki, czyli wkład stały oraz wkład płynny, produkcja tej, tego gazu, tego biometanu, jak widzicie, oraz kompostu tego płynnego rozpocznie się oczywiście automatycznie. Także ja teraz sobie zapełnię te zbiorniczki, żeby rozpoczął się ten proces produkcji, a później omówimy sobie dalej w kolejnym etapie, jak ten gaz sprzedawać i jak odbierać ten kompost tutaj stąd. Także zostańcie ze mną, ja sobie będę teraz te zbiorniczki napełniał, a wy posłuchajcie sobie jakiejś muzyczki.
I know there's something in the wake of your smile. I get a notion from the look in your eyes. Yeah, you built for love, but that love falls apart. Your little piece of heaven turns to dust. Listen to your heart when he's calling for you. Listen to your heart. There's nothing else you can do. I don't know where you're going, and I don't know why, but listen to your heart before you tell him goodbye. Sometimes you wonder if this fight is worthwhile. The precious moments are all lost in the tide. Yeah, they're swept away, and nothing is what it seems. The feeling of belonging to your dreams. Listen to your heart when he's calling for you. Listen to your heart. There's nothing else you can do. I don't know where you're going, and I don't know why, but listen to your heart before you tell him goodbye. And there are voices that want to be heard. So much to mention, but you can't find the words. The sense of magic, the beauty that's been. When love was wilder than the wind. Listen to your heart. Take a listen when he's calling for you. Listen to your heart. Take a listen. There's nothing else you can do. I don't know where you're going, and I don't know why. But listen to your heart before. Oh, listen to your heart. Take a listen when he's calling for you. Listen to your heart. Take a listen. There's nothing else you can do. I don't know where you're Going, and I don't know why. But listen to your heart before you tell him goodbye.
Jak widzicie, kolejny dzień. E, nam się już tutaj troszkę tego wyprodukowało. E, oczywiście produkcja się wstrzymała, dlatego że bardzo szybko schodzą ten, ten wkład płynny. Jak widzicie, on się cały skończył, e, i produkcja po prostu dalej już bez tego jednego składnika iść nie będzie. E, jedno sprostowanie, o którym zapomniałem Wam powiedzieć. Po załadowaniu tych dwóch zbiorników musicie podejść tutaj pod ten wyświetlacz, pod ten monitor i wcisnąć literkę I, aby uruchomić proces produkcji. Ja Wam wstępnie powiedziałem, że proces produkcji rozpocznie się automatycznie, natomiast on automatycznie się nie rozpoczyna. Trzeba wcisnąć literkę I, żeby ten proces produkcji się rozpoczął. Jak widzicie, wyprodukowało nam się już szesnaście tysięcy biogazu i sześć tysięcy czterysta litrów kompostu płynnego. Jak teraz ten gaz sprzedać, słuchajcie? Otóż tutaj jest taki, jak widzicie, zawór. Ja tutaj włączę Wam podpowiedzi, żebyście widzieli. I zobaczcie, tutaj jest otwórz zawór gazowy, połączenie z siecią gazową pod lewym przyciskiem myszy. W momencie, kiedy wciśniecie lewy przycisk myszy, ten zawór tu z lewej strony uniesie się do góry i nastąpi sprzedaż tego biometanu. My sobie to teraz właśnie sprzedamy.
Jak widzicie, przepraszam bardzo, ten z prawej strony zawór się otworzył i zobaczcie, dostaliśmy dziewiętnaście tysięcy ponad e, na trudnym poziomie e, za sprzedaż tego naszego gazu, tak? Jak widzicie, e, nie wiem, czy to będzie widać, czy nie będzie widać. E, tutaj się wyświetla, zobaczcie, szesnaście tysięcy na zegarze, jak widzicie. Tutaj nie ma niestety zegara. E, I teraz sobie ten zawór zamkniemy z powrotem. E, podchodząc tutaj z powrotem do tego e, zegara, jak widzicie, tutaj się e, nie zmieniło nic, jeżeli chodzi o e, ubycie, tak, tego biometanu, tego gazu. Natomiast on, on rzeczywiście się zmniejszy po pewnym czasie. E, także jak widzicie, na gazie bardzo dobrze się e, można sobie dorobić. E, I tutaj, jak widzicie, mamy sześć tysięcy czterysta litrów e, tego naszego kompostu płynnego. E, aby ten kompost sobie za, stąd zabrać, to jest sprawa banalnie prosta. Oczywiście musimy sobie podjechać e, jakąś beczką, e, którą posiadamy, tak? I musi być to, od razu zaznaczam, że musi być to beczka z e, tego dodatku L S F M Universal Tank Pack, ponieważ musi mieć tą otwieraną klapę. E, I po prostu podjeżdżając sobie tutaj pod tą e, rurę załadowczą, jak widzicie tutaj w tym miejscu pokażę Wam na podpowiadaczu, poprzez wciśnięcie klawisza R macie rozpocznij napełnianie. Wciskając klawisz R i wybierając tutaj oczywiście tę mieszankę, to znaczy wybierając, tu nie macie możliwości zmiany, tak? Wciskając przycisk Start, zobaczcie, następuje załadunek tego naszego kompostu płynnego, tak? Czyli tego nawozu płynnego, który możemy, który możemy wykorzystywać sobie na, na polach, tak? Tak to wygląda, jeżeli chodzi o produkcję gazu. Nie jest ona jakoś bardzo mocno skomplikowana. Wystarczy po prostu, tak jak mówiłem Wam na samym początku, jeszcze raz powtórzę, tutaj przywieźć gnojowicę, bądź też w moim przypadku fekalia. Tutaj wrzucić środek stału typu na przykład obornik, jeżeli macie go za dużo, lub kompost, albo biomasę, trawę lub inne rzeczy, te, które się Wam tu wyświetlają, tak jak mówiłem, wkład stały. Do tego dodatkowo jeszcze dochodzi ta słoma kukurydziana, która się tu nie wyświetla. I poprzez załadowanie tych dwóch zbiorników, wciskając klawisz I, rozpoczniecie proces produkcji. Bardzo prosta sprawa, bardzo dochodowa. Oczywiście dużą inwestycją na samym początku jest zakup tego terenu, bo on jest bardzo drogi.
Natomiast tak jak mówię, jeżeli skupicie się po żniwach na przykład, mając bardzo dużo, yy, bardzo dużo na przykład właśnie trawy czy, czy innych tych materiałów yy, i gnojowicy od zwierząt, yy, możecie ten proces produkcji tego gazu tutaj rozpocząć i bardzo szybko się dorobić niezłych pieniędzy. To tyle z mojej strony, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że wszystko było jasne i czytelne. Jeżeli nie, piszcie w komentarzach, bardzo chętnie odpowiem na wszelkie pytania. To tyle na dzisiaj. Dzięki. Cześć.